Pierwsza piątka, tak jak ją oglądamy, a właściwie się przestaliśmy oglądać. Przed nami już bardzo blisko start do drugiego wyścigu. Już tam tablica piętnastu sekund jest pokazana. Już pięć sekund. Dziewczyny z Monstera nam odchodzą na bok. No i czy to będzie znów Tom Vialle? Na razie najszybszy Tom Vialle po wewnętrznej bardzo ładnie wychodzi do przodu. Tam jest Benistant. No i, i chyba Tom Vialle, ale głowy bym nie dał, proszę Państwa, bo rzeczywiście tutaj było bardzo, bardzo ciasno. W każdym razie Tom Vialle na prowadzeniu, Maxime Renaux na drugiej pozycji. Mamy także tam drugą Yamahę Thibaut Benisanta, który znów świetnie na pozycji czwartej Jago Geerts. Potem Kay de Wolf, siedemdziesiąty czwarty numer startowy w tym, tej czerwonej bluzie. Zawodnik Husqvarny. Już nam się tutaj rozjeżdżają. Jet Beaton szósty, potem René Hofer, Rubini. Och, ponownie dobry start Rubiniego, sto osiemnaście. Jeśli kamera go wypatrzy, no to my go także będziemy wypatrywali. Jago Geerts akurat najlepiej się nie spisał. No ale teraz mamy tutaj bardzo piękną rywalizację. Geerts dojechał do Thibaut Benisanta, a więc zawodnicy Yamahy podróżują nam tutaj za K T M-em Toma Viala na trzech kolejnych miejscach. Potem Kay de Wolf, no i Geerts jeszcze obronił się Benistant. Jago Geerts na Sardynii, no także był uważany za jednego z faworytów, mówię o numerze dziewięćdziesiątym trzecim oczywiście. W końcu wychowany na miękkich torach, na piaszczystych torach, no ale niestety kraksy, sporo pozycji i punktów straconych. Potrzebuje tutaj w Teutschenthal jakiegoś bardziej stabilnego dnia. No być może to jest ten właśnie dzień bardziej stabilny, kiedy przyjechał w pierwszym wyścigu na piątej pozycji. Teraz na czwartej, ale za nim Jet Beaton, który tutaj no także tanio skóry na pewno nie sprzeda. Isaac Gifting w międzyczasie nam spadł na ostatnią pozycję. No to jest, to jest niespodzianka, jedenasta lokata w pierwszym wyścigu. Musiał tam leżeć. No i zobaczymy, jak szybko będzie straty odrabiał. Przed nim cała gromada aż do dwudziestego pierwszego miejsca zajmowanego przez Słoweńca Jana Panczara. Ośmiu zawodników, których powinien no, bardzo szybko wyprzedzić. Wilson Todd na jedenastej pozycji, ten Australijczyk pechowy, który miał defekt motocykla i w efekcie ze stratą dwóch okrążeń dojechał na dwudziestej dziewiątej pozycji.
Konrad Meus szesnasty. No teraz mu nie idzie tak szybko podrabianie pozycji, no ale jesteśmy na początku wyścigu. Zostały za nami dopiero cztery minuty, więc jeszcze jest czas. Guadagnini dalej piętnasty. Przed nim Austriak Michael Santner na K T M-ie, ale już nie fabrycznym. Santner troszkę w zeszłym roku nie spełnił oczekiwań i stąd no, znalazł zatrudnienie w prywatnej ekipie. Tom Vialle z najlepszym czasem okrążenia, jego przewaga nad Maximem Renaux ponad dwie sekundy, niewiele, ale ponad. Teraz to widzą Państwo kolejność następnej piątki. Andrea Adamo ciągle się trzyma na dziesiątej pozycji, potem dwunasta, trzynasta, dwaj muszkieterowie F and H Kawasaki. I teraz wyrzucony na zewnątrz, ale nie było tam żadnego skoku, więc dość łatwo mógł się z tego wyratować. Chad Beaton przed Kayem de Wolfem, czternastka przed numerem siedemdziesiątym czwartym, dwie Husqvarny, no ale bardziej agresywnie, w tym bardziej agresywnie wygląda Kay de Wolf, ale to może też i dlatego, że tam z tyłu jest René Hofer. No a jak Beaton i Kay de Wolf jeszcze pojadą bardziej agresywnie, no to dojadą do Jago Geertsa, do którego Beaton traci półtorej sekundy. No ale popatrzcie Państwo, jak René Hofer, siedemset jedenaście, nie daje za wygraną. Szuka takich no, łatwiejszych, szybszych kolejn w zakrętach. Na razie hipotetyczna kolejność Grand Prix Niemiec. Gdyby dojechali tak, jak w tej chwili to wygląda, Tom Vialle z kompletem punktów, Maxime Renaux drugi i René Hofer trzeci. Ale René Hofer na siódmej pozycji w tej chwili. I stąd to jego czternaście punktów w drugim wyścigu, które widnieje na tej planszy. Chad Beaton ciągle piąty, Kay de Wolf ciągle szósty, René Hofer ciągle tuż za jego plecami, oto właśnie on numerem siedemset jedenaście. dwadzieścia trzy minuty niespełna, plus dwa okrążenia do końca drugiego wyścigu w kategorii M X dwa w Teutschenthal w Niemczech. To właśnie tutaj niedaleko Halle i trochę dalej od Lipska.
I na razie kontrakt na pięć lat, który został podpisany, no właściwie zapewnia, że jeśli nic dziwnego tutaj nie nastąpi, to będziemy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku obchodzili trzydziestą rocznicę, albo inaczej, wyrobiskowej, twardej, pełnej kolejn. A jak ich mniej, to jeździ się szybciej. Jak jest ich więcej, to zyskują zawodnicy o lepszej technice jazdy. Przed tym wyścigiem odbył, och! Benistant po raz kolejny się przewraca. W pierwszym wyścigu ten upadek na samym początku kosztował go wiele miejsc. Popatrzmy, jak teraz do tego doszło. Ach, tu na dojeździe. No tak jakby koło przy skoku straciło przyczepność. No i dobrze, że tam nikt nie wjechał, nie, nie zeskoczył na ten leżący motocykl. No i Thibaut Benistant chyba na dwunastej pozycji za Mattią Guadagnini, a przed Horupem. Konrad Mewse czternasty, a więc mozolnie pnie się do góry. W dziesiątce ciągle Stefan Rubini, numer sto osiemnaście. Tak, potwierdzenie, że Tom Vialle drugi raz w Niemczech najszybszy na starcie. I to jest jego dziewiąty wygrany start w tej edycji Mistrzostw Świata. Zresztą podobnie był bezkonkurencyjny w poprzednim sezonie. No, Jorge Prado w M X G P jedenastokrotnie zwyciężał na starcie, ale po tej kraksie, jaka przydarzyła się w powietrzu na linii mety razem z Herlingsem, po tym jak Prado opuścił tor na nosza, ciągle nie dochodzą do nas informacje o jego stanie zdrowia, ale nie wyglądało to naprawdę dobrze. Wydaje mi się, że nie zobaczymy go na starcie drugiego wyścigu w M X G P. No, Prado jest podobnie bezkonkurencyjny, choć to dopiero jego drugi sezon wśród tytanów kategorii M X G P. Tymczasem popatrzmy, bo Kay de Wolf tym razem pod mocniejszym zagrożeniem René Hofera, ale tutaj musiał kompletnie przystanąć na ułamek sekundy Austriak, bo świetnie go zamknął Kay de Wolf. Zresztą wyrzucony lekko z tej kolejny, która być może tam się nawet kończy albo łączy z tą kolejną założoną kilkanaście centymetrów bardziej w prawo na zewnątrz zakrętu. No i mozolne, mozolne kolejne odrabianie pojedynczych metrów.
René Hofera. Thibau Benistant po tym upadku, który oglądaliśmy, dalej na dwunastej pozycji, cztery sekundy za Mattią Guadagninem, który jest jedenasty, niespełna dwie sekundy za Roanem van der Moosdijkiem na pozycji dziesiątej. Tymczasem Wilson Todd, Australijczyk, no, walczy z Simonem Langenfelderem o siódmą pozycję. Nie pokazuje nam na razie tego realizator, ale może zacznie. Na razie, na razie mamy tutaj kamerę, która się ogniskuje na pozycjach. To jest niefabryczna Kawasaki, ale Wilson Todd no, już w tym roku pokazywał nam całkiem dobre wyścigi. jedenasta, przypomnę, lokata w łącznej punktacji, ale w poprzednich rundach zawsze. A więc siódma lokata w pierwszym wyścigu, w pierwszej rundzie, w drugim wyścigu znowu siódmy. No te siódme lokaty aż trzykrotnie zdobywał w tym sezonie Wilson Todd. Raz był szósty, raz piąty. Ten pierwszy wyścig po defekcie motocykla bardzo pechowy, ale teraz, ale teraz znowu Wilson Todd pokazuje, że warto się nim zainteresować i na niego stawiać w następnych sezonach. No i ponownie Kay de Wolf i René Hofer. René Hofer chyba teraz na szybszej ścieżce i już jest z przodu. Jakby takie zawahania młodziutkiego zawodnika Holender zatem na Husqvarnie spada na szóstą pozycję. Czy wykrzesza jeszcze z siebie siły, żeby gonić Hofera? No ale przypomnijmy, Hofer długo w pierwszym wyścigu opierał się, a teraz leży Paul Haberland, Niemiec. No nic dziwnego, że go pokazano. Przedostatnia lokata zawodnika startującego tutaj gościnnie. A więc Tom Vialle przed Maximem Renaux i Jago Geertsem. Rundy Junior Motocross, no dla, że tak powiem, strażników czystości spalinowej motocrossu to cios w serce, choć przecież mieliśmy już motocross o, właśnie z motocyklami elektrycznymi, ale wprowadzenie tego Junior Motocross dla sześcio-ośmiolatków, pięć rund w tym roku, przypomnę, No to jest taki następny krok do wychowywania najmłodszych na motocyklach, których na razie nie muszą się martwić o operowanie sprzęgłem, operowanie skrzynią biegów. Jak to w silniku elektrycznym, ledwo ruszasz, a już masz największą moc. I ona jest właściwie stała. Popatrzmy teraz, pokazuje nam realizator rywalizację Kaja de Wolfa i Wilsona Todda, który no źle wjechał w tę kolejnę Australijczyk i niestety apetyt na przejście na szóstą lokatę musi być odłożony. No i musi Wilson Todd również uważać, ponieważ za jego plecami jest Mattia Guadagnini. Na razie to było pięć sekund, ale po tej sytuacji, którą oglądaliśmy, na pewno ten dystans się zmniejszył. Oto właśnie sto jeden, Mattia Guadagnini. No i bardzo zacięcie goniący go Michel Horup. No i to ten nacisk na Guadagniniego Horup wywiera od dłuższego czasu. Widzieliśmy już takie sytuacje, kiedy udało mu się wybrać taki fragment toru, w którym nabrał dużo większej prędkości od Włocha. O, tutaj mamy podobną rzecz, ale no, ten taki zygzak, to taka jakby szykanka przed przecięciem prostej start meta, troszkę mu te zamiary pokrzyżowała. Dostał w dodatku, jak widzieliśmy, szprycę w okulary. No, zespół F and H cały w nerwach. Matys Roan van den Moosdijk, przypomnijmy, nie jedzie po awarii. Tutaj Guadagnini też tak przepchnął się przez ten szczyt. Tom Vialle, dwadzieścia pięć punktów. No i to oznacza, że no tak, że będzie przed Jedem Beatonem. Awansuje na czwartą lokatę. Tracił do Beatona sześć punktów. Teraz zyska nad nim siedem. No i proszę. Właściwie niespecjalnie wierzyłem w to, że Mikkel Horup potrafi wyprzedzić Guadagniniego, ale widać, że jest bardzo zdeterminowany i chyba na tym twardym torze czuje się dobrze, choć przypomnijmy, że Guadagnini no, troszkę nas zaskoczył właśnie na twardych torach w Matterley Basin, w Maggiora, w Loket w Czechach. No i wydawało się, że tutaj młody Włoch także będzie potrafił pojechać dużo lepiej niż nam to pokazuje, choć oczywiście ta jego ósma lokata w tym wyścigu jest o niebo lepsza niż trzynasta po kraksie w pierwszej gonitwie. Maxime Renaux Jak to mówią, ciszej jedziesz, wolniej jedziesz, dalej pojedziesz. O proszę, smart pass, a więc przygotuj się do inteligentnego wyprzedzania. No, no, ależ mocno wierzy zespół Yamahy, mocno wierzą podopieczni właściciela Louisa Vosterta w to, że z tych dwóch Francuzów lepszy będzie, lepszy będzie Maxime Renaux, a tymczasem René Hofer, ależ on w tej końcówce jedzie, wyprzedził Jeda Beatona i teraz Austriak jest czwarty. No to przewaga Toma Viala w walce o czwartą lokatę nad Jedem Beatonem jeszcze wzrośnie. Czyli to będzie plus dziewięć w tym wyścigu, minus sześć przed wyścigiem, plus trzy dla Toma Viala, czwarta pozycja. No też popatrzmy, jak to ładnie tutaj wyglądało. Ogromna determinacja René Hofera. Bardzo mi się ten chłopak w dniu dzisiejszym podoba. dwa tysiące drugi rok, czwartego stycznia urodzony. dziewiętnaście lat zatem skończone. Przed rokiem debiutował w fabrycznym zespole K T M A, mistrz świata juniorów dwa tysiące szesnasty rok na osiemdziesiątkach, podobnie mistrz Europy w tym samym sezonie, a więc pięć lat temu. No a ogromne brawa za ten wyścig René Hofera. Tom Vialle. No popatrzmy, popatrzmy, jak te ostatnie okrążenie oni jadą. Tom Vialle minuta pięćdziesiąt cztery dwa, René Hofer minuta pięćdziesiąt trzy dziewięć, trzy dziesiąte sekundy. No, nie jest to progres w wykonaniu René Hofera na tyle duży, żeby... No, gdzie jest René Hofer? Myślę, że z tego smart passa pokazywanego na tablicy Maximowi Renaux powstał jakiś smart cruising. No bo Tom Vialle wyraźnie przyspieszył, ale no dalej. No, dokonać tu może rzeczy niesamowitej. Gdyby wygrał tutaj Grand Prix Niemiec, to byłaby to jego czwarta z rzędu wygrana w Grand Prix. Zaczął dwukrotnymi w Turcji, potem Sardynia. No i przypomnijmy ten, to pierwsze zwycięstwo na otwarcie w Rosji, po którym to zwycięstwie przyszła ta kraksa na treningu, zderzenie z Matysem Bojramem czy Roanem van der Moosdijkiem, już w tej chwili nie pamiętam, w każdym razie zawodnikiem Kawasaki, kontuzja dłoni. No i opuszczone rundy, strata punktów, koniec marzeń.
O obronie tytułu mistrza świata, a gdyby nie, to zderzenie na treningu. No cóż, myślę, że pojedynek Toma Viala i Maxima Renaux byłby naprawdę pasjonujący w tej dyspozycji, w jakiej są oni obaj w tej chwili. No i Renaux wcześniej. Naprawdę byłoby na co patrzeć. A Guadagnini musi bronić się przed Thibaut Benistantem, by zachować dziewiątą lokatę. Przed nim Mikkel Horup. No, no i potem, i potem jeszcze dwa, ale chyba trzy okrążenia, bo Tom Vialle przeciął linię pomiaru czasu dokładnie w dwudziestej dziewiątej minucie i osiemnastej sekundzie, a właściwie dziewiętnastej sekundzie wyścigu. Zatem trzy okrążenia. Konrad Meus, tym razem dwunasty, za nim trzynasty Stefan Rubini, a więc gorszy nieco występ Rubiniego. Jego Honda Team U S A Motor już go nie wiezie tak dobrze, a może po prostu brakuje troszeczkę siły, bo przypomnijmy, bardzo dobrej jeździe Rubiniego i dziewiątej pozycji w pierwszym wyścigu. Guadagnini i Thibaut Benistant, sto dziewięćdziesiąt osiem, Yamaha, niebieski kostium. No a przed nim fabryczny K T M, tak jak i fabryczna Yamaha. No, Thibaut Benistant w każdym wyścigu upadek. W pierwszym wyścigu dopiero szesnasta lokata. No, teraz walka o dziewiąte miejsce. Czy Guadagnini to wytrzyma? Popatrzmy na ostatnie dokonania. No tak, Vialle już od... powiększył przewagę do trzech i pół sekundy nad Maximem Renaux, czyli no tak naprawdę ten smart pass przeszedł smart cruising w wykonaniu lidera klasyfikacji. No ale po co się spieszyć, skoro kolejne dwa punkty zarabia Maxime Renaux nad Jago Geertsem. No a dziewiąta pozycja Guadagniniego, a może nawet dopiero dziesiąta na mecie. Jak dziesiąta do punktów jedenaście, czyli czternaście mniej. No to już Guadagnini nam tutaj bardzo odpadnie z walki o mistrzostwo.
No, trudne momenty Toma Viala, musi wyprzedzać dublowanych zawodników. A kamera rywalizacji o miejsce dziewiąte. Za tą dwójką. Och, Guadagnini! Guadagnini! No proszę, to miejsce jest rzeczywiście bardzo takie podstępne, bo tutaj już widzieliśmy kilku, którzy mieli kłopoty. No i w ten sposób Guadagnini spada na dziesiątą pozycję. I tak jak mówiliśmy, był punkcik za Jago Geertsem na trzecim miejscu po wyścigu pierwszym. No teraz